Problematyka dotycząca uzbrojenia w Powstaniu Styczniowym, a zwłaszcza uzbrojenia strzeleckiego, wciąż jest polem do licznych debat, dyskusji. Badacze, historycy, bronioznawcy spierają się o to, ile broni palnej trafiło do powstańców i jakie to były wzory. Broń, którą trzymam w ręku, zapewne nie została użyta w walkach w czasie Powstania Styczniowego, aczkolwiek z Powstaniem Styczniowym jest związana bardzo silnie. Jest jednym z najcenniejszych eksponatów wśród broni palnej XIX-wiecznej zgromadzonej w zbiorach Muzeum Wojska Polskiego. Egzemplarz ten jest tym cenniejszy, że zaprojektowany został przez Ludwika Mierosławskiego, bohatera powstania 1831-1848 roku, a także niefortunnego dowódcy i dyktatora 1863 roku. Dorobek wojskowy czy szlak bojowy Mierosławskiego pozostaje wciąż tematem debat i rozmaitych ocen. Tak samo jak jego dokonania na innym polu. Otóż poza tym, że był dowódcą i teoretykiem wojskowym, był także wynalazcą, a projektował broń głównie z myślą o powstaniu, które miało wybuchnąć wkrótce w Polsce. Najsłynniejszym chyba takim wynalazkiem Mierosławskiego jest kosowóz. Nie zachował się oczywiście żaden egzemplarz owego kosowozu. Były jeszcze tornistry, tornistrotarcze, hełmy, dużo wynalazków, dużo rodzajów oręża, które raczej krytycznie są dzisiaj oceniane i były przez ówczesnych oceniane, ale chyba trochę na wyrost, ponieważ wśród wynalazków Mierosławskiego, wśród broni, których produkcję wdrożono, były też karabiny słynne Mierosławki. Ten egzemplarz, który trzymam w ręku, jest jednym z trzech zachowanych na świecie. Oprócz tego egzemplarza z Muzeum Wojska Polskiego, jeszcze jeden przechowywany jest w Muzeum w Liège w Belgii i jeden egzemplarz znajduje się w prywatnych zbiorach Fundacji Rodziny Blochów w Nowym Jorku. Dzięki Fundacji Rodziny Blochów, a właściwie dzięki wysiłkom i poszukiwaniom archiwalnym pana Przemysława Jana Blocha, dzisiaj o wiele więcej wiemy o Mierosławce. Jak Państwo widzicie, jest to zwykły karabin wojskowy. Właściwie do tej pory nie doszukiwaliśmy się w nim niczego niezwykłego. Wzorowany na broni francuskiej czy francusko-belgijskiej, produkowanej wówczas masowo, o charakterystycznym francuskim zamku kapiszonowym, tylnosprężynowym. Jedyna nowinka to celownik. Otóż celownik jest angielski. Celownik wyskalowany do 1250 yardów. Celownik, który był stosowany w karabinkach angielskich systemu Enfielda. Zastanawialiśmy się, cóż jest w niej takiego nowatorskiego. Nawet do tego stopnia wielu badaczy się zastanawiano, że poddawało w wątpliwość, czy to w ogóle jest Mierosławka, a napis na kolbie Mierosławka nie został zrobiony już później przez muzealników. Tymczasem badania wspomnianego pana Jana Blocha, badania archiwalne dowiodły, że jest to ewidentnie ten właśnie karabin seryjnie produkowany w belgijskich zakładach Gerarda. Co jest istotnego w tej broni? Otóż intencją, a wiemy to z dokumentów i z podania o patent na karabin, który złożył Mierosławski w Belgii, wiemy, że ta broń miała właśnie być dokładnie wojskową, odpowiadającą ówczesnym doktrynom, ówczesnej epoce standardom. Natomiast kaliber był tutaj istotny. Otóż w Europie, czy w ogóle na świecie istniała wówczas tendencja do zmniejszania kalibru broni, żeby zwiększyć donośność, żeby poprawić balistykę broni i pocisku. Ten karabin ma bardzo duży kaliber, to jest 18,5, 18,6 mm, więc no, jak gdyby krok wstecz, a nie do przodu. Tymczasem według Mierosławskiego chodziło o to, żeby używać do tej broni bardzo rozmaitej amunicji. Obok standardowych pocisków do strzelania na duże odległości, także pocisków wybuchających, czy nawet kartaczy. I rzeczywiście takie pociski do broni strzeleckiej piechoty były wówczas stosowane. Dosyć powszechnie zastosowano je choćby w czasie amerykańskiej wojny secesyjnej. Lufa gwintowana o 5 bruzdach, krótka, a więc odpowiada ówczesnym sztucerom, które używane były m.in. w formacjach strzelców. Dosyć ciężka, solidnie wykonana, łoże orzechowe. Jedną z największych zagadek, jeśli chodzi o ten karabin, pozostaje fakt, czy została ona w ogóle użyta w czasie Powstania Styczniowego. Ta, którą trzymam w ręku, z pewnością nie. Trafiła ona do zbiorów z Rapperswilu w latach 20. XX wieku. Była pokazywana na szeregu wystaw i jest to zapewne jeden z karabinów, jeden z dwóch karabinów, które przekazali do zbiorów rapperswilskich potomkowie Mierosławskiego. I teraz na koniec, jako ciekawostkę chciałem wspomnieć, że kilka miesięcy temu dość wnikliwie badaliśmy Mierosławkę i stwierdziliśmy, że lufa jest czymś zapchana, że w dnie komory nabojowej znajdują się jakieś dziwne, dziwne elementy, po prostu śmieci. No i stwierdziliśmy, że trzeba je wyciągnąć, zobaczyć, co to też jest. I okazało się, że w dnie komory tkwiły strzępy francuskiej gazety, zapewne jeszcze XIX-wiecznej, oraz bilet, przedwojenny bilet wstępu do Muzeum Wojska na wystawę rapperswilską. Powtarzam, jest to jeden z najcenniejszych eksponatów Muzeum Wojska Polskiego, pośrednio związany z Powstaniem Styczniowym i można powiedzieć, że chyba jedna jedyna regulaminowa polska broń, jaka w dobie Powstania Styczniowego była seryjnie produkowana, ponieważ w lieskich zakładach Gerarda wyprodukowano przynajmniej kilkaset sztuk tego karabinu.